Cześć, witajcie na naszym kanale Tatunio i Synusie Z N S Kto?
Maciek.
Jak widzicie, gramy w co?
Make it. Ty.
Make it, ale dobrze powiedziałeś. Właśnie dziś będziemy robić swoje gry, prawda? Właśnie ja, ja tak na razie stworzyłem.
Co właśnie?
Teraz kolejne. Zobaczcie. Też wam pokażę, jak się tu buduje, prawda?
Co ja dałem?
Co dałeś?
Ja dałem please sub tatuniu i synusie. <laughs>
Tutaj tak na razie potworzyłem.
Wojtek, a wiesz jak to da się zmienić? Zobacz.
Co?
To się da zmienić.
Mhm.
Bi. Ja, bo to...
I hasło B E E. A tutaj jest wideo, te boksy.
Ja, ja mam wid...
Pamiętacie ten filmik?
Ja też mam to wideo chyba. Pokaż jakie.
O, tak.
To jest... O, to też się chyba mam. Poczekaj, sprawdzę jakie.
Ja mam właśnie dużo tych wideo.
Nie mam dużo, też ja mam cztery dużo. Muszę trochę to naprawić, bo to...
A to jest kolorowanka.
Ale miałeś kolorowankę raz. A jak ty robisz zdjęcie i je tutaj montujesz?
Ja.
Bo jakoś mi to nie wychodzi.
No klikasz w to i tutaj są zdjęcia, widzisz?
Aha. Nie widzę. A ja już swój...
Właśnie, ja muszę to usunąć, bo mi coś nie wyszło i nie będę co chwilę dawać tych kolorowanek. Dobra, muszę coś tu dać.
Mm, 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 mm.
Tego jeszcze tak dawno.
Bo co to są za równanie? Cztery.
Patrz, widzisz?
No to cztery.
Klikasz w to A, gdzie powinieneś dać, klikasz tak i tutaj są zdjęcia, jakie chcesz dać.
No.
No i ja daję pierwszą tak.
Ale jak je robisz na to? Bo ja jakoś...
No tutaj, widzisz?
Ale jak je robisz? Nie chcę, żeby tam były tutaj zapamiętane. To...
No normalnie klikasz w to, tak. I wtedy będziesz mógł sobie wybrać.
Mhm.
Wiesz?
Mhm.
Po...
Dziesięć.
A co ty budujesz?
No, robię coś w moim.
Subskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, to przytniemy wam serduszko. Jak chcecie kolejne filmy z czegoś takiego, prawda?
Prawda?
No to zostawcie łapeczki w górę, prawda?
Mhm.
Ja teraz dam tu Among Usy. No Among Usie, czemu się nie działa? O, już. No co jest? Klikam w Among Usa. No i powinno mi się załadować.
Co?
S, ale S,
E, Wojtek?
U, B,
Wojtek, spróbuj to przejść. Zobacz.
A. Suba zostaw.
A co tu chcesz? Zobacz. Co tu trzeba napisać?
Yy, co? A, to trzeba przypisać.
Mm, a ta? Zgadnij. Wojtek, zgadnij. osiem zero zero dziewięć.
Mhm.
Co bierzesz?
No chyba.
No zgadza się, że to tyle się równa. No.
Dobra, kolejny Among Us, bo tu jest takie...
Ej, ja niedługo mój quiz ma czterdzieści kartek.
A mój ma mega dużo, no po prostu mega dużo, ma trzydzieści już.
Dobra.
Ma trzydzieści dwa? Ma trzydzieści, nie wiem. Dobra, a, a tutaj dam...
A, to to są te zgadywanki.
No i tutaj dam Nani.
Te takie, te kartki się obracają, te wiesz.
Tak, tak tutaj będzie Nani.
Mm.
Ja właśnie wybieram teraz znaczek Nani. Ten, który tam był.
No.
I już. Już.
A wiecie, że jest taka Nokia, która w ogóle nie pociąg, nawet nic, on, ona jest nawet jak wybuchnie coś na nią, to ona i tak będzie żyła. Z czego ona jest zrobiona?
Dobra.
<laughs> Z bedrocku z Minecraft?
Teraz dam sobie puzzle.
Noki. Prawda czy faj?
A puzzle będą, wiesz czego?
Prawda, czemu ja gram?
Popita.
A ja nie gram sobie na Noki, ja będę to będzie, że nieprawda. Ja nie mam Nokii w ogóle.
Ja właśnie wam rysuję łapeczki w górę.
Z tysiąc osiemset.
Nie wiem, czy mi trochę wyjdzie.
O, wiesz co przypomina mi to?
O, wyszło.
Patrz, to mi przypomina. Wskazujący palec tylko. Co on taki wielki?
Ale to... Pamiętajcie o łapeczce w górze.
Wojtek, ile to jest pięć dodać trzy?
pięć dodać trzy. osiem.
Mhm, a, a teraz nie patrz, a... E, o Boże, ale piszę nieźle. Uuu. Ej, czemu zero? Ej, czemu zero?
A co się stało, że
Dobra, ile to się równa? dziewięć, e, prawie dziesięć tysięcy. Do, e, pomnożyć, czy odjąć, już nie wiem, trzy tysiące pięćset równa się?
E równa się?
Nie zgadnie tego nigdy.
Hmm, nie wiem.
E, sześćset tysięcy czterdzieści dwa.
dziewięć tysięcy.
Zobacz.
Mhm.
Jakie to długie jest, nikt tego nigdy nie zgadnie.
Ja właśnie tutaj coś rysuję.
A jak chcecie kolejne, kolejną rzecz o tym właśnie grze, gdzie można robić quizy, gry, ja właśnie wybrałam grę.
O. Quiz. To, zosta- to zostawcie pięćdziesiąt łapek w górę, bo już trochę potraficie. Z czego co pamiętam.
Mhm. A jakie mam jeszcze dać zdjęcie? Może z Pet Simulatora? Jak sobie z...
A, a jakie są moje ulubione pety płatne?
Nie wiem.
M Santa Puffs? Rainbow Hitch Santa Puffs czy Rainbow Hitch Pegasus?
No, chyba Santa Paws.
Nie. A teraz, bo Santa Puffs jest z jajek za Robuxa. To jest trochę płatny jest, ale Huge Pegasus Rainbow jest płatniejszy. A powiedz mi teraz, em, jaki jest mój ulubiony pet kolejny płatny? Em, jak tam chyba było? Poczekaj, zaraz ci powiem.
Dobra, więc właśnie...
O! Golden Huge Cat czy Huge Pegasus?
Dobra, właśnie teraz testuję mo- moją grę, widzowie.
Co wolisz?
Możecie też się zobaczyć, prawda?
Mhm. W owo.
A w drugim odcinku, gdzie będziemy nagrywać Make It, to będzie Maciek już pokazywał, prawda?
Tak.
Maciek, patrz, bo zaraz ci się wyłączy. Tutaj trzeba dokładnie dopasować. To się akurat nie zmienia.
Mhm.
To się akurat nie...
<laughs> Co to? Ej, to ośmiorniczek masz tutaj.
No ja wiem.
Ej, ja napiszę. E, patrz.
W... W... Nie wiem, co ty piszesz. A tutaj jest hasło Ż, U, T, Y, żółty. Bo Brawl Stars jest żółty. Tutaj się równa dwanaście.
O! Napisałem widzowie, sub i lajka, please. Ale jak się nie zmieści, to będzie tylko subik.
Mhm. Też możecie napisać w komentarzach, czy chcecie kolejne filmy z tego, prawda?
Mam, czterdzieści, mam czterdzieści kartek już. Dobiłem.
czterdzieści.
A to ja sobie zagram w Wojtka grę. Gdzie to było? O, jest Brawl Stars. A czemu ona się to... Ona ma dziesięć kartek?
Nie, ona ma... Tu są puzzle! Gdzie ja tu podlepszyłem bi do dziesiątej mocy. To jest moje konto, serio. I mam do niej ten fioletowy, ten jak mi...
Do piłki nic nie może być, to już wiem.
Tutaj ja tu układam puzelki. Jest, udało się.
Ja nigdy twojego quizu nie przechodziłem. No przechodziłem, ale już nie pamiętam, jak to było.
Ale to nie był quiz, to jest gra.
A to jest inna...
Ja wybrałam, żeby grę stworzyć.
Ale co się teraz? A, popita nie połączyłem.
No i
No.
do niego. A tutaj jest...
No i kolorowankę możemy całego Wojtka. Dobra, ja już. I tu wyjdzie wy.
Tu nie!
Ale to się ciężko łączy w tej grze twojej.
Ale ty też tak ciężko masz.
Nie. U mnie to jest prosto.
Właśnie już ułożyłem.
Filmik! Jak Wojtek grał Maxem rok temu, czy dwa lata temu.
To było już rok temu. Prawie dwa lata.
Dobra. I to jest easy. To jest piętnaście.
Nie wyszło. Teraz to jest ten inny, ten, te karty do zgadywania.
Dobra, Wojtek jest easy, bo ja jego quiz już znam. Tu Among Us i tutaj będzie Nani. No i to łatwy jest swój parkour. Teraz to jest do tu, to tu, to tu.
Właśnie już przeszło kolejną moją.
Dobra, ja schowałem. Za, to twój parkour jest taki łatwy, ta gra.
A tutaj jest filmik, możecie go pooglądać, możecie znaleźć go na kanale, ale też kawałek pooglądamy. Właśnie go oglądamy. Jak ja tu grałem. Bo tutaj jak... To było rok temu, jak ja grałem B i Maxem, prawda?
Nie, dwa lata temu.
Nie, to już to jest rok.
Jak rok temu. I teraz zagram inny. Wojtek, gotowy jesteś na, wiesz na co? Zobacz na to. Na to, Wojtek, jesteś gotowy?
Ech.
Zobacz.
A co to za chińska? Jaka, nie wiem, jaka to ruska gra?
No chyba tak. Tylko ma dwie kartki. Tylko to ma. Ale niezły quiz quest.
M- mój jest bardziej lepszy, prawda?
Mogę sobie stworzyć quiz game. A ja miałem quiza ciągle, a to był game. Dobra, games.
A game to jest ten lepszy, wiesz.
Ja games to nazwałem. Jakie tło? Green, stare pióro.
Stare pióro.
No ja wolę Lego. Oczywiście, że blok Lega. Ej, tu jest coś innego. Tu jest puzzle. Ale czego on tu będzie? Ej, dobra, ja mam dużo fotek, to sobie coś dam.
To chyba do świerniczki, nie do niego.
Mm, gdzie to jest? Dobra, mamy to. Mamy puzelka. <laughs> Ale to śmieszne jest, Wojtek. Jak ci się podoba?
Dobra, kolejne przeszłem. Ten quiz jest super fajny, wam powiem.
Mm, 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 mm. Ale będzie burger.
I tutaj trzeba wpisać B, E, E, B, E.
Milk. Oh, this is some milk. Mm, this is milk.
A co robisz? Milki dajesz?
No, robię sobie swoją grę, jak ty robisz.
A ja dam swoje.
Ale będzie to pyszne, ci się to spodoba.
No się sto.
Pringlesy jeszcze sobie dam. Ale to będzie dobre. Wojtek, ci się spodoba.
piętnaście.
Tu gofry będą.
A co było na A? Dobra, damy sobie Pepsi. Albo nie. Damy sobie kanapki. A żeby było trochę zdrowiej. A nie tak będzie. Eee, gdzie teraz jest chlebek? Ej, nie ma, nie ma mojej kanapki tej, co była.
A tutaj jest kolejny filmik, jak tata nagrywał z Maćkiem, prawda?
O, dobra, mamy to. Prawda.
Cześć, witajcie. Dzisiaj Tatunio z Maciusiem będą grać w...
Ej, Wojtek, przejdziesz mojego quiza, który ma na razie moją grę, która ma dwie karteczki.
To już było chyba dwa lata temu, bo Maciek tak dziwnie, po to Maciek tak dziwnie mówił.
Tak, to dwa lata temu, to było dwa... No bo byłem mały.
Dobra, tak na razie jest ten film.
Dobra, Wojtek, spróbuj przejść mój quiz. Dawaj, spróbuj, zobacz. Spróbuj go przejść.
Tu są puzzle, nie chcę.
Ale spróbuj go przejść. Ja to ja nigdy puzli nie.
O, teraz puzzle Popit. I to jest właśnie najlepsze.
O, ułożyłem! Ej, Wojtek tu się cheatuje w tej grze trochę, bo można jak się kliknie, to łatwo tu jest.
Ej, ten, ej, ten Popit do ułożenia jest trudny.
Wojtek! A zobaczcie, ja tutaj Wojtka pokolorowałam jako takiego nubeczka, takiego, takiego wiecie.
A tutaj można kolorować.
Jest!
I to jest właśnie najlepsze, prawda?
Dobra, Wojtek teraz najlepsze. Pringlesy. Gdzie są Pringlesy? Kanapka tu jest.
Tutaj można właśnie kolorować, prawda?
Jest kanapka z tuńczykiem, ale nie ma kanapki kolejnej z tuńczykiem. A, są gofry, milk, Pringlesy, Pringlesy.
Tutaj jest kolejny filmik, ten, który e, wrzuciliśmy dwa dni temu albo trzy już, że tutaj...
Trzy lata temu.
Na naszym kanale Tatunio i Synusie Z N S kto? Krzysio. Jak widzicie, gramy w...
O, patrz, przeszło swój quiz cały, bo był taki...
Mhm.
Pro... Ej, ale trochę mi szkoda. A jak się stworzy nowy quiz, a jak się stworzy kolejną swoją grę, to będą te dwie? Czyli mój quiz i ten...
A ty teraz tworzysz grę?
No teraz grę. I są chyba moje gry games. Games. A gdzie moja gra Świnka Skarbonka?
Dobra. Świnka skarbonka.
O, jest! Jest, dobra. Mam obok siebie akurat te dwie gry tutaj. Ta chmureczka. Ale trzeba jakoś ją nazwać. Ej, bo ja tutaj jest pokazane, co ja zgadę na...
Tutaj wyjdzie... Tutaj wyjdzie właśnie moja litera, prawda?
Świnka Skarbonka, świnka skarbonka. <laughs> Ej, ja swoją grę zaraz muszę przy całą zrobić. Moją grę, bo już quiz ma czterdzieści aż kartek. A, A co to? Ej, co to?
A tutaj są puzzle. I to właśnie takie kolejne puzzle. Ja tu bardzo dużo, mam bardzo mało chyba puzli, jakieś trzy puzzle.
Ja to usuwam.
Możecie też napisać w komentarzach, żeby więcej zrobił puzli, prawda Maciek?
Mhm.
Ej, bo jedyne co ja teraz...
Jak chcecie też w mojej grze te filmiki wideo, prawda?
I chcecie w nie zagrać, jeśli macie tą grę, to Wojtek pokaże teraz sobie hasło.
R, R, O, B, L, Ox, Roblox.
Ej, po czym Ja lubię walić jedzianka. Więc sobie damy teraz coś innego.
Tutaj jest kolejny filmik, też chyba dwa lata temu albo rok. Dobra, oglądamy.
E, to było też dwa lata temu.
Witajcie na kanale Tatunio I Synusie. I z Krzysiem gramy dzisiaj w Pet Escape dwa.
To jest ten
A
O, jest
filmik.
to ja taką grę widziałem, jak grałem.
Krzysio. Cześć, Krzysiu.
Też możecie, możecie też zajrzeć do tych
Macie
Oglądaj.
filmów na naszym kanale, prawda?
Mhm. O, łączenie, to jest moje... A jak się tu łączy, Wojtek?
Mhm. To jest Nani, bo jak powiesz to jest tik-tak, to się nie rymuje, tylko to jest Nani.
O, dajemy tak. Tu będzie to.
Kolorowanie teraz Nani, zaznaczę ją tylko w kółeczku. I tutaj jest taka mała strzałka.
Gdzie jest jedynka?
I tutaj trzeba wpisać tatunio i synusie.
Ej, ja nie mam jedynki, co jest? Ukradli mi jedynkę. O! O!
Tutaj też zaznaczę w kółeczku, bo to był mój skin.
O!
To się nadaje do tego, to do tego, a Nani do ośmiorniczki.
Pyk.
A tutaj jest kolejny filmik, ale to już go oglądaliście.
Pyk.
Nie będę aż wam tak wszystkich filmów pokazywał, prawda?
Tylko stratę. O, nikt tego nigdy nie przejdzie, zobacz.
Mhm. A jak wam odcinek się spodobał, to zostawcie łapeczki w górę i się żegnamy. Pa, pa!